Widzowie, nareszcie dzisiaj jest ten dzień. Czekałem na to ponad 365 dni, czyli ponad rok i w końcu dzisiaj to zrobimy. Coś na moim koncie w Brawl Stars się zmieni, a mianowicie będę mógł mieć coś, na co strasznie długo czekałem i przekonacie się w tym odcinku, co to takiego, ale zanim do tego przejdę, umówmy się, że każda jedna łapeczka w górę pod tym odcinkiem to jedna błyskotka więcej, którą doładuję na moje konto w Brawl Stars. Aktualnie mam ich 573, więc dawajcie, dobijamy dużo łapeczek, żebym miał dużo błyskotek. Tutaj szybciutko wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. Z góry dziękuję, ziomal. No i dobra, jak wiecie, dzisiaj wbiły nagrody na chiński Nowy Rok, ale to wam przedstawiałem w dzisiejszym odcinku na moich głównych kanałach, więc tym się dzisiaj nie zajmiemy. Dzisiaj zajmiemy się czymś innym i zanim przejdziemy do tego głównego tematu, pomyślałem, że troszkę urozmaicę wam ten odcineczek i wbiję na każde z moich kont w Brawl Stars, które mam. I najpierw wydamy sobie moją pizzę. Oczywiście to nie jest główny temat tego odcinka. Do głównego tematu przejdziemy po tym, gdy tą pizzę wydamy. Ale mam tutaj 391 pizzy i chcę ją całą wydać. Mógłbym sobie kupić tego skinka do Penny, tylko że to nie jest taka oferta jakaś, która bardzo by mnie cieszyła na tym koncie. Lecimy dalej. W sklepie mam ofertę na wirusa 8-bita, na antywirusa 8-bita, ale na nią mnie nie stać. Okej, tutaj widzę, że nie ma żadnego prezentu do otworzenia, a ja chcę dzisiaj zrobić jakiś fajny opening. To jest za drogie, też mnie na to nie stać. Kurde, to co ja tu mam kupić? Tutaj kolejna oferta, w której no tak naprawdę nie ma żadnego prezentu. To jest czysty scam, widzowie. O, i na taką ofertę czekałem, jak widzicie. 95 pizzy i dostajemy losowy prezent, więc dzisiaj będziemy dropić też losowe prezenty, nie? Uwaga, uwaga, please, come on, coś dobrego. O matko, rzadki, ale słabo zaczynamy ten odcineczek. Ale to jest taka rozgrzewka, bo zaraz przejdziemy do głównego tematu, do czegoś, na co naprawdę mnóstwo czekałem i nie mogę się już doczekać, jak po prostu to zrobimy. Napiszcie w komentarzu teraz, czy się domyślacie, co to może być. Zobaczymy, czy komuś się uda zgadnąć. Zostało mi jeszcze 296 pizzy, ale no nawet nie mam na co jej wydać. No bo bez sensu są takie oferty, więc po prostu przejdziemy sobie na inne z moich kont. Teraz może Torimori, o, moje trzecie konto. Tutaj myślę, że coś lepszego możemy mieć w sklepie. Mamy ile? 329 pizzy do wydania. Odbierzmy sobie jeszcze darmowy prezencik szybciutko, proszę bardzo. No i proszę Państwa, przechodzimy sobie dalej i mamy już ofertę z prezentem, nawet dwie takie oferty, więc po prostu je sobie kupimy. Zobaczymy, czy te prezenty coś tutaj oddadzą na tym koncie. Spray, ok, taki dosyć ciekawy w sumie. No i teraz, nie może być po raz kolejny rzadki prezent. Jak będzie drugi rzadki prezent z rzędu, to się wkurzę, serio. Uwaga, proszę, coś dobrego. Już zapomniałem, jak to się robi, jak to się przesuwa, ale na razie jest forma, bo już jest epic. Dobra, lecimy. Teraz musi się przemienić na mityka. Nie, nie przemieniło się. No i nie mamy też nowego skina. Taka ikonka bombki, już jest po świętach, więc no jakoś mnie to nie cieszy. I mamy jeszcze dwie oferty z prezentami, tylko starczy mi jedynie na jedną z nich. Więc może już sobie kupimy w sumie tą, bo ona, mimo że jest tańsza, to moim zdaniem jest lepsza od tej, nie? Dlatego kupmy sobie tą tańszą, dobra. Za stóweczkę, proszę bardzo, znowu pizza wydana. To są moje boczne konta, więc tutaj na razie tą pizzę wydaję, bo i tak już się ten event powoli kończy. Dobra, znowu mamy epika, przemień się w mityka, kurde, no czemu one mi się nie chcą w mityki przemieniać? Bardzo fajna, rzadka emotka.
No ale jednak wolałbym coś innego, nie? No dobra, wjeżdżamy na moje drugie konto, czyli w sumie ostatnie, na którym coś będziemy w sklepie pizzowym robić i później już przechodzimy do tematu tego odcineczka, więc wyczekujcie. 317 pizzy mam do wydania i patrzcie, jaka fajna oferta się trafiła darmowa. Dostaję 50 monet, oprócz tego 25 błyskotek, dostajemy jeszcze punkty mocy szybciutko i kredyty na Greya, w końcu go może za niedługo odblokuję na tym koncie. I co my tu mamy za oferty? Tej nie będę kupował, bo nie mamy tu prezentu, więc ona mnie nie interesuje zbytnio. Lecimy dalej, widzowie. O, za 205 mamy nie dość, że skinka do Maisie, to jeszcze mamy prezent, więc to jest fajna oferta, ale zobaczmy jeszcze dalej, czy coś ciekawego tutaj nie czeka nas. <laughs> 1500 to ja nie mam pizzy, to mnie nie będzie stać na to, a tutaj nie ma żadnych prezentów, więc dobra, kupimy sobie po prostu tą jedną ofertę za 200 i jeszcze przy okazji odblokujemy sobie skinka do Maisie. O, proszę bardzo, poszło. I będziemy mieli kolejny prezent. Dawno tych prezentów nie otwierałem, serio, więc fajnie sobie tak wrócić do otworzenia ich i przypomnieć te czasy świąteczne, które w sumie były nie tak dawno temu, nie? No ale już mamy po świętach, więc uwaga, oj, rzadki tutaj totalnie nie oddało. Żaden prezent w sumie jakoś specjalnie nie oddał, więc możemy wracać na moje główne konto i już wam tłumaczę, dlaczego tutaj wbijemy. Zaczniemy sobie od tego, że na tym koncie chcę doładować sobie tą oto tutaj ofertę z 250 gemów za 60 zł, bo jest na fajnej przecence i myślę, że to się jak najbardziej opłaca. I zaraz wam powiem, do czego te gemiki będą mi potrzebne, ale ja sobie je zakupię na oficjalnym sklepie Supercell Store, bo tutaj dużo bardziej się opłaca kupować, gdyż zwróćcie uwagę, że tutaj nie dość, że dostaję 250 gemów w tej samej cenie, to jeszcze mam bonus ze sklepu i dostaję 25 klejnotów dodatkowo, czyli będę miał 275 gemików i jeszcze dostanę 500 tych specjalnych punktów, które można zbierać na skiny na przykład King Frank, które są rzadkie, więc tym bardziej się to opłaca i ja sobie to tutaj, mordeczki, dodaję i oczywiście wpisuję kodzik torii, bo pamiętajcie, że na tej stronce jak kupujecie, też możecie wpisywać kodzik torii i każda osoba, która kupi coś z moim kodem, będzie pozdrawiana na moim odcinku, więc na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Więc jak widzicie, oferta jest już na moim koncie. Kupiłem to na tym Supercell Store, więc dostałem też dodatkowe gemiki, 250, do tego moje 25 gemów też już się dodało, bo mam 277, jak widzicie, co bardzo mnie cieszy. I teraz możemy wbić do sklepu i w końcu mogę wam powiedzieć, o co chodzi, chociaż część z was pewnie po miniaturce już się domyślała, ponieważ chodzi o tego oto skinka, jakim jest Wukong Miko. Moi drodzy, ostatni raz w Brawl Stars był on rok temu podczas chińskiego Nowego Roku, który był właśnie no, w 2024. Teraz mamy 2025 rok, czekałem na tego skina bardzo długo, jest to bardzo, bardzo rzadki skin i mało kto w ogóle go ma, gdyż jest on drogi, normalnie kosztował 299 gemów, a teraz jeszcze wrócił na przecenie za 219 i na to moje gemiki pójdą. To jest takie moje mini Brawl Starsowe marzenie, bo wiecie, że ja uwielbiam kolekcjonować rzadkie skiny, a tego skina strasznie chciałem mieć, mimo że mam Grinch Miko, który też jest bardzo fajny, ale jednak ten jest dużo rzadszy i ma bardzo ładne kolorki, które ja uwielbiam. No i jest to kolejny skinek z chińskiego Nowego Roku, więc wyposażamy sobie od razu go. Jak widzicie, odbieram też cały zestaw emotek i ikonek do niego, który jest naprawdę spoko. I myślę, że teraz tego skinka trzeba sobie jeszcze przetestować, no bo jak już kupiłem, no to trzeba go też wziąć, widzowie, i sprawdzić. Więc tak jak mówię, bierzemy go sobie, ustawię może jeszcze na szybko jakieś emotki tutaj nowe, żeby też je przetestować. O, proszę bardzo.
I mamy też spray w ogóle, patrz to, bierzemy też sprayek, no i dobra. Możemy przetestować tego dziada, myślę, że najlepiej, jako że jest to małpa, to wziąć ją na solo, bo jest też fajna mapka pod to. No i zobaczymy, moja pierwsza oficjalna gierka tym skinem. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z was go ma, czy nie. Jeśli nie, to w sumie polecam, bo jest on bardzo rzadki, a dzisiaj jest fajna oferta na gemiki, więc no, oj, boty mi dało. No widzicie, bot z botami będzie sobie teraz pykał, ale przynajmniej raczej będę miał free wina, więc lecę od razu na środek, bo żaden bot mnie tu nie powinien zaskoczyć. Tu już mi oddali za darmo, o, proszę bardzo, Power Cubesa. Ta Belle mnie tu wkurza, bo cały czas gdzieś tu łazi, więc trzeba będzie ją dojechać. Okej, jest złapana. Pierwszy mój frag, ale jest fajna animacja, jak się zabije. On rzuca wtedy tym swoim mieczem, nie? I tak fajnie to spada. Zaraz zresztą zobaczycie, bo myślę, że jeszcze kogoś zaraz tutaj porobimy. A teraz szybko sobie zbiorę te kubiki. O, już mam ich aż 4, więc nice. Tu idzie chyba Mandy w moją stronę, w moim kierunku i to jest jej duży błąd. No bo my już tutaj ją rozwalamy i patrzcie tą animację. Pięknie to wygląda, naprawdę. Okej, Ginek też jest chętny, żeby go porobić. Nie ma problemu, panie Ginie. Mam ulta, no i uwaga, lecimy tym ultem właśnie w Nitę. Nita jest tutaj i zaraz mocno oberwie. Uwaga, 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 jak ulcik będzie wyglądał. O, okej. Też całkiem niezła animacja, tylko była taka szybka, że nawet aż tak dokładnie nie zdążyłem jej sprawdzić. Jezu święty, zaraz mnie porobi to działko od pana P. Dobra, mam 10 Power Cubesów i gdzieś tu na środeczku będzie czekał na mnie pan P. Musimy na niego uważać. Halo, panie P, gdzie ty jesteś? Ty, nie widzę go na razie tu. No był tu przecież. Nie no, może go nie było, nie wiem. Dobra, <laughs> nieważne. W każdym bądź razie najpierw sobie rozwalimy tutaj jego działko, bo będzie mnie wkurzać cały czas. O, proszę bardzo, teraz rozwalimy to. No i ruszamy na tego ostatniego przeciwnika, który gdzieś nam się tutaj skampił i nie mogę go nigdzie znaleźć. Nie wiem, o tutaj jest, dobra, mega bro manik. No to dojeżdżamy dziada, hop, hop i porobiony. Piękna gierka. Oczywiście to było na boty, wiadomo, ale od razu widzicie, ten skinek oddał. Nie używałem emotek, zapomniałem o emotkach, żeby przetestować, więc poczekajcie. Mam dwa stardropiki, bo dzisiaj są podwójne stardropy. Szybko je sobie otworzymy. W pierwszym niestety nic nie ma, chociaż 10 kredytów <laughs> zawsze coś. W drugim też jest rzadki, trochę lipa. No ale dobra, wejdziemy sobie jeszcze szybciutko tym oto skinkiem na arenkę treningową. To jest w ogóle mój kolejny legendarny skin. Zaraz wam pokażę jeszcze, ile łącznie już mam legendarnych skinów najlepszej rzadkości. I wtedy mi napiszecie, czy macie więcej ode mnie, czy mniej, dobra? Jestem ciekawy, więc zostańcie do końca. No i uwaga, takie są te emotki. W grze wyglądają spoko. Animowane, ładnie się prezentują moim zdaniem. Poczekamy jeszcze, może tą sobie wezmę jedną, poczekajcie, bo ona jest też bardzo ładna, tak mi się wydaje. Hop, uwaga, o! No spoko, bo właśnie wtedy tym swoim mieczem, tą swoją pałką tak fajnie może ruszać i naprawdę git skinek. Zobaczmy z hiperą, jak to wygląda. No po prostu ma takie fioletowe efekty, jak to zazwyczaj przy skinach. Ja bardziej kupiłem tego skina nie tak typowo ze względu na wygląd, który już i tak sam w sobie jest naprawdę spoko i fajne ma animacje, tylko bardziej ze względu na to, że jest on po prostu rzadkim skinem. I wiecie, jakbym chciał go znowu kupić, to bym musiał, jakbym teraz nie zdążył w te 11 dni, bo za 11 dni on będzie usuwany ze sklepu, to bym musiał dopiero go kupić za rok, więc myślę, że warto było. Wbijamy na koniec jeszcze do katalogu i uwaga, mam aż 14 legendarnych skinów. Antywirus 8-bit też ostatnio tutaj dołączył, mam Phoenix Kruka, Jasny Mecha Bo, Kreskówkowy Spike, Królowa Mrozu Amber, mamy Mecha Mortisa jeszcze, jak widzicie, oprócz tego Nocny Mecha Kruk, jest też Pustynny Skorpion Chuck, Robot Mike, Sportowiec Stu, Thor BB, Virus Charlie, no i Wukong Miko dołączył i Zła Królowa Pam. To cała moja kolekcja legendarnych skinów, dajcie znać, czy macie więcej, czy mniej. Widzimy się też dzisiaj wieczorkiem na live'iku, mam nadzieję, że wpadniecie, a w tym odcinku to już na tyle, do zobaczonka, trzymajcie się, piona.